Słonko kochane, cześć. Pozdrawiamy twoją mamę Agatę, pozdrawiamy twojego tata, pozdrawiamy Patryka, twojego brata. Wszystkich pozdrawiamy, bo wszystkich was kochamy. Kruszynka też tutaj, nie?
Mam nadzieję, że z, ze stresu nie zapomnę Dominika. Mam nadzieję, że tego po prostu, no, że będę miała taką po prostu możliwość.
Bo Dominika, chodzi Dominice o to, żeby na wizji, tak?
Yy, tak, tak, z programu, tak.
Tak. Aha, to wytłumaczę tak. Dominika, jak z tymi sprawami jest tak zakulisowo? Ja ci troszkę uchylę rąbka tajemnicy. To jest tak, że w trakcie nadawania takiego programu na żywo tam jest wszystko zaplanowane. Tam nie ma przypadków, tam nie może się zdarzyć coś niezaplanowanego, no nie?
Tak.
No i mało prawdopodobne, że się uda pozdrowić kogokolwiek z tego względu, że to jest wszystko tak, wiesz, pilnowane, no nie?
Tak.
Ale będziemy próbowali, jeżeli da radę coś takiego zrobić, no to postaramy się y, pozdrowić ciebie, mamę, y, tak, tak.
Yy, tak. Tak, tak.
Ale dziękuję, że, że jesteście razem z nami, jesteście kochani. Super. Dominik,
Dominika, to tak jak twój bieg do mety, pamiętasz?
głośniej po...
Startujesz i o niczym więcej nie myślisz, tylko myślisz o tym, żeby dobiec do mety. Tak samo tutaj.
Tak, z koncentracji.
Tak, trzeba być po prostu skoncentrowanym i mam nadzieję, że, że się to uda. Bardzo bym chciała.
Tak, próbować trzeba, w razie W to tak, trzeba, trzeba spróbować.
Eee, przełącz dzióbek na drogę.
Tak.
No właśnie.
Ale właśnie, a, ale jest co, dlaczego ja zapomniałem o tym. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich widzów kanału Życie od Nowa, wszystkich tych, który, którzy są z nami, yy, nawet też tak duchowo, mentalnie dziękujemy za wsparcie.
Tak, tak.
Kochani, my jedziemy nie tylko w naszej sprawie, ale jedziemy też w sprawie takiej społecznej nas wszystkich, bo y, tragedia, która nas dotknęła, y, to niestety yy,
Też wielu rodziców innych.
wielu, tak, i niewykluczone, że to może się wydarzać w, w przyszłości.
Wcześniej, przed nami. Tak.
Dlatego o tym trzeba mówić, nagłaśniać, nie bać się o tym mówić, mieć odwagę o tym mówić, nawet wtedy, gdy inni sobie tego nie życzą, nawet y, są takie persony, które zajmują bardzo eksponowane stanowiska w społeczeństwie, no i tutaj próbują zastraszać, jakichś tam dziwnych metod stalinowskich używać, tylko dlatego, żeby nas y, zatkać nam usta, a naszym obowiązkiem jest właśnie mówić, nagłaśniać, pokazywać, edukować i informować społeczeństwo, jak to tak naprawdę jest. Kochani, dlatego y, temu też służy właśnie też i ta transmisja.
by pokazać, zobrazować, zilustrować to, ile to wymaga wysiłku, już nie mówiąc o kosztach finansowych, żeby na przykład no, dojechać, no i później też stanąć oko w oko przed kamerą, a naprawdę to też nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Ale my dajemy radę dla Eryka, w sprawie Eryka, ale też i w sprawie innych rodziców pokrzywdzonych, których dotknęła tragedia w życiu, tylko dlatego, że ktoś kiedyś nie dopełnił obowiązków rodzicielskich i wychował bestię, a nie młodzież.
Ale świat się zmienia, można o tym mówić, można pokazywać, można dzielić się swoimi doświadczeniami, może ktoś tak wykorzysta dla siebie.
Tak, tak. Wymieniać poglądy, doświadczenia, tak.
Są media, jest internet.
Tak. No dokładnie, dlatego, dlatego obowiązkiem jest y, mówić, mówić, nagłaśniać, nie bać się mówić, nie dać się zastraszyć.
Tak. Dokładnie.
Jak to papież, y, świętej pamięci papież Jan Paweł drugi powiedział, nie lękajcie się, bo tylko prawda was wyzwoli. Tak, dokładnie. Ja chociaż jestem ateistą, ale popieram te słowa, nie wolno się lękać, bo tylko prawda wyzwoli. Nawet tych, którzy czynią zło, nawet tych, którzy czynią zło, a gdyby weszli na drogę prawdy, to na pewno i im by się żyło lżej. Tak, tak to wygląda. Tutaj wiadomo, jadę, patrzę do tyłu, do przodu po lusterkach, ale też tutaj mam podgląd na nawigację. trzydzieści dziewięć minut zostało do Warszawy, czyli o, już nie tak daleko. <laughs> Nie tak daleko, kochani, także dzieje się dużo. Ja wam uchylę rąbka tajemnicy, czego nie widać, a jest tutaj w samochodzie. Moja ukochana żona Kruszynka e, wzięła swój e, czarodziejski zaczarowany koszyk, a w nim kawa, ciastka oraz właśnie ciastka. Wyobraźcie sobie, że wczoraj Kruszynka e, po godzinie już dwudziestej pierwszej było, jeszcze piekła ciastko jabłeczne.
Oj, Tadzinek, cicho, cicho.
A ja cię kocham, słonko.
Ja ciebie.
Oj, powiem, bo zacząłem, to skończę.
No do, no dobra.
<laughs> Moja ukochana żona jeszcze upiekła ciastko, mówi, bo ty lubisz. Dziękuję, kochani. No i także w każdym razie te ciastko jedzie z nami do Warszawy. Nie będę palcem pokazywał, kto w nocy zjadł troszkę tego więcej, więcej niż troszkę tego ciastka. No ale to się każdy domyśli.
Tacy mali.
Tacy mali. <laughs> Zielone ludki.
Tak.
<laughs> No właśnie, zielone ludki były i zjadły prawie pół ciastka.
Tak to wygląda. Kochani, ja tutaj staram się Kruszynkę rozweselać, rozśmieszać na ile to tylko możliwe. No a po drodze, po drodze też się wydarzyło trochę też i coś takiego, że nie wiadomo skąd policja znalazła się za nami. Nagle hop, z tyłu patrzę, jest policja, o, ale jechaliśmy przepisowo, także, także policjanci za jakiś czas jechali za nami, jechali, a później pojechali swoją drogą. Yy, kochani, przyłączę yy, tutaj kamerkę. Mamy do War- Warszawy, jedziemy prosto, my jedziemy prosto. Ciekawostka też jest i taka, że y, mieliśmy okazję zobaczyć na własne oczy y, kolejkę do ukraińskiej granicy. Kolejka, która sięga prawie Starego Zamościa, czyli, czyli dużo, dużo jeszcze przed Zamościem już się kolejka rozpoczęła y, tych ukraińskich ciężarówek. Y, ale też widzieliśmy coś innego, co y, nie pokazaliśmy publicznie, bo, bo to niewskazane pokazywać pewnych sytuacji na drodze publicznie. W każdym razie wracając do pozytywów, jedziemy sobie trzydzieści siedem minut do celu. A ja, y, ale właśnie, fajnie, że Dominika ogląda. <laughs> Do, Dominika jest, a właśnie, Dominika, Dominika, bardzo Ci serdecznie dziękujemy za przepiękny rysunek, prezent. Kolejny prezent dla Eryka, który zostawiłaś na grobie Eryka, tego Mikołaja, pięknie narysowanego i bardzo mądre przesłanie napisane, żeby Mikołaj dla Eryka przyniósł sprawiedliwość. Bardzo Ci dziękuję, to jest takie bardzo dorosłe, bardzo dojrzałe, bardzo mądre. Dominika, myślę, że nie, nie jedna osoba dorosła by nawet
Nie dorasta jej do pięt.
nie dorasta ci do pięt, tak, mówiąc kolokwialnych, <clears throat> używając kolokwialnych zwrotów, takich skrótów myślowych, tak, dokładnie tak. Jesteś naprawdę wspaniałą, wyjątkową dziewczyną. Dziewczyną, naprawdę jesteś wspaniała.
Tak.
Serdecznie cię pozdrawiamy, jest okej. Yy, właśnie, jest okej. Przełączę kamerkę.
Dobra.
Tutaj. Kochanie, tak mi jest gorąco, że się zdekacza.
No to, no to troszeczkę, wiesz.
Kotusia, twoje kopytka się podpiekły, upiekły.
I o, bardzo, bardzo, już takie, takie są już, takie dobrze do...
<laughs> Takie, takie, takie samraśne.
Sam raśne. Tak.
<laughs> Ach, mon chéri, mon vieux, la présent, jak on pojechał szybko.
Mm,
Nie no, trzydzieści pięć minut, to to jest, jesteśmy już czuć Warszawę w powietrzu.
Worek.
Ojejku, jejku, ojejku, jejku, jejku, ta di ta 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 tam, ta tam, ta ta tam. Walero, miska, słoninka, kapka, pompa, konserwa, serce, soli. Ti ta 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 ta, ta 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 ta. Ta ti do da dam, ta ti do da dam, ta da ta ta tam, ta ta da. Ta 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 tam, ta ta da. Ta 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 tam, ta ta da. Tak, może się uda pozdrowić właśnie. No, no. Ale mam pomysł
Tak?
yy, dla Dominiki. Może się uda coś zrobić właśnie. Mam pewien pomysł, to będzie tajemnica. Nie będę głośno, nie będę na razie głośno o tym mówił, bo jak nie wyjdzie, no to by było przykro Dominice, ale mam pewien pomysł.
Tak.
<laughs> Naprawdę.
Okej.
Właśnie dla niej. Pół godziny zostało nam.